Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej po starcie sezonu grzewczego zachęca mieszkańców do oszczędzania i informuje, że będą mogli oni skorzystać z rządowej rekompensaty, która stanowi dopłatę do kosztów wytworzenia ciepła systemowego w PEC-u.
Najlepiej jest rzeczywiście oszczędzać samodzielnie, czyli mieszkańcy zasobów wielorodzinnych, ale nie tylko domów jednorodzinnych, powinni zwrócić uwagę na to, w jaki sposób korzystają z ciepła, czyli czy rzeczywiście mają zamontowane termostaty, czy regulują tą temperaturę w poszczególnych pomieszczeniach, czy wychodząc obniżają temperaturę, żeby niepotrzebnie nie nagrzewać pomieszczeń. Z drugiej strony trzeba też uświadomić jedną rzecz, która jest niezwykle istotna, że nie ma co też wychładzać pomieszczeń, ponieważ te pomieszczenia trzeba będzie wygrzać w pewnym momencie i to spowoduje nadmierne zużycie energii cieplnej. Cały system zabudowy wielorodzinnej, bo to też bardzo często mieszkańcy pytają, czy można coś jeszcze zrobić, czy można jakby centralnie coś ograniczyć. Oczywiście można prowadzić działania związane z obniżaniem, z przesuwaniem, z nachylaniem krzywej grzania, ale pamiętajmy, że wtedy dotyczy to wszystkich, czyli jeżeli obniżymy jakąś temperaturę, to ona nie obniża się liniowo, tylko obniża się nieproporcjonalnie ze względu na kształt krzywej, która nie jest krzywą prostą. To powoduje to, że oczywiście przy określonych temperaturach możemy mieć niższe temperatury wewnątrz, czyli niższe temperatury podane na tak zwaną instalację wewnętrzną, ale z drugiej strony mogą być też miejsca zupełnie niedogrzane. Dlatego zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest rzeczywiście utrzymanie krzywej grzania, która reguluje temperaturę wewnątrz, znaczy temperaturę dostarczaną do instalacji wewnętrznej w zależności od temperatury zewnętrznej i regulowanie to bezpośrednio w mieszkaniach, czyli generalnie zmienianie swoich przyzwyczajeń. Z takiej informacji sprawdzonej i przetestowanej okazuje się, że obniżenie temperatury w pomieszczeniach o 1 stopień daje oszczędność od 5 do 8% energii cieplnej, więc myślę, że warto jest ewentualnie pomyśleć w ten sposób, bo lekarze mówią jednoznacznie, spać najlepiej w 18 stopniach, przebywać w 20, ewentualnie kąpać się w pomieszczeniu, gdzie jest 22-23 stopnie. Więc myślę, że może warto jest pomyśleć. Z drugiej strony, mając regulator, każdy regulator jest tak dostosowany, że ustawiając go na odpowiedniej liczbie, daje to nam, powiedzmy, utrzymanie pewnej temperatury w pomieszczeniu. I to nie jest tak, że jak rozkręcimy regulator na 6 czy na 5, tak, to od razu się nam to wszystko nagrzeje, tylko po prostu będzie to pilnowana, będzie wyższa temperatura, natomiast ilość tego ciepła, ona nie będzie aż tak znacznie się różniła od tego ciepła, które odda kaloryfer, dlatego że Powierzchnia kaloryfera i ilość tego ciepła czy temperatura czynnika, ona się nie zmienia.
Żeby w pokoju mieć temperaturę 20 stopni, wystarczy rozkręcić kaloryfery na tak zwaną trójkę.
Ceny nośników energii są bardzo drogie. I teraz, żeby zostało nam więcej w portfelu, musimy lepiej umieć zarządzać ciepłem systemowym. Tak? Bo tutaj mówimy o odbiorcach tego ciepła systemowego. Musimy nauczyć się zmieniać nasze nawyki. To nie jest trudne, wymaga pewnej pracy od nas, pewnego myślenia. Ale to też nie jest związane z tym, że musimy wydawać pieniądze. To są nawyki. Odpowiednio wietrzyć mieszkania, zmniejszyć temperaturę w mieszkaniu, tak? Nauczyć się również umiejętnie korzystać z części wspólnych. Nie myśleć tylko o sobie, ale o nas wszystkich. Natomiast oszczędzanie to jest również ochrona środowiska. Dzisiaj zmniejszając zużycie węgla, a więc mniejsze ciepło systemowe, powodujemy, że tego węgla się mniej spala i mniej wytwarza się dwutlenku węgla, co dla środowiska jest bardzo istotne. Musimy myśleć nie tylko o sobie, o naszych dzieciach, o wnukach, ale też i o następnych pokoleniach, dlatego że ta planeta faktycznie wymaga bardzo dużej uwagi. Dostarczenie mniejszej ilości ciepła to są niższe zyski, tak? Mniejsze też koszty. Ale tak naprawdę należy patrzeć na to, w jaki sposób ten węgiel zamienić na inne alternatywne źródła energii, po to, żeby również oszczędności wytwarzać u siebie na wytwarzaniu i przesyle. I też ja tu będę mówił z uporem maniaka, ale tu również dbać o ochronę środowiska, bo to jest naprawdę bardzo ważny element, nie myśląc tylko o nas, ale również o naszych przyszłych pokoleniach.
O ile realnie wzrosną koszty ogrzewania dla odbiorców ciepła systemowego?
W związku z podwyżką, którą PEC ze względu na cenę, myślę, że głównie węgla zastosował, my też musieliśmy zareagować i stąd od miesiąca września, nie od 1 sierpnia, tylko do miesiąca września, jeśli chodzi o zaliczkę na centralne ogrzewanie, podnieśliśmy o 23%. W liczbach takich, można powiedzieć, bezwzględnych, w przeliczeniu przeciętnie na mieszkanie takie powiedzmy 50-metrowe i większe, no to jest gdzieś w granicach 50 do 70 zł na mieszkanie wzrośnie cena tego centralnego ogrzewania. Na przestrzeni, myślę, że najbliższych miesięcy, nie tak bezpośrednio, ale w tym całym rozliczeniu rocznym później mieszkańcy będą musieli liczyć się z tym, że zapłacą, że tak powiem, więcej za centralne ogrzewanie. Czyli tak nie będzie to aż tak znaczące, jak gdzieś tam podawano często w mediach na poziomie 1000 złotych czynszu, tylko to będzie gdzieś więcej, między 50 a 70 złotych, tak żeśmy wstępnie wyliczyli. Jeśli chodzi o ciepłą wodę użytkową, ta podwyżka u nas była troszeczkę wyższa, jeśli chodzi o opłatę stałą. Podnieśliśmy tą opłatę stałą o 32%. I tutaj chciałbym takie też Przedstawić może, bo nie wszyscy mieszkańcy rozumieją, co to jest ta opłata stała, co opłata zmienna. Opłata ta stała, która rzeczywiście wzrosła, ta opłata w przeliczeniu na metry sześcienne zużytej wody, nie. Ta opłata stała w tej chwili jest, można powiedzieć tak upraszczając, kiedyś była jedna cena za podgrzanie ciepłej wody. Powiedzmy, że ona wynosiła złotówkę. To w tej chwili, jeżeli w przeliczeniu na metry sześcienne coś kosztuje 70 groszy, to ta opłata stała jest pozostałe 30. Czyli można powiedzieć, że ona prawie się bilansuje, że to nie jest nic coś dodatkowego, tylko to jest cena za podgrzanie wody, bo tak wynika w tej chwili z nowego prawa energetycznego, które przewiduje, żeby tą opłatę stałą wprowadzić. Chociażby dlatego, że nie wszyscy zużywają tą wodę, niektórzy tej wody nie zużywają i skoro a ta woda cały czas jest w gotowości i ona jest do dyspozycji danego mieszkańca, to gdyby tej opłaty nie było, to wszyscy by płacili również za tego mieszkańca, który teoretycznie ma dostęp, a i nie zużywa. Więc myślę, że to jest bardziej sprawiedliwe niż ta opłata jednoczłonowa i stąd myślę, że już mieszkańcy powinni to zrozumieć i nie mówić, że my dodatkowo obciążamy tą opłatą stałą, bo po prostu w tej chwili ta opłata jest dwuczłonowa, kiedyś była jednoczłonowa, bo też wynikało to z ustawy z prawa energetycznego.
Wniosku o rekompensatę nie wypełnia mieszkaniec, ale zrobi to za niego spółdzielnia albo zarządca wspólnoty mieszkaniowej.
Odbiorcy ciepła systemowego mają tą przewagę nad innymi użytkownikami innych surowców powodujących dostarczanie ciepła do mieszkań, że będą mogli skorzystać z rekompensaty. Ta rekompensata jest realizowana pośrednio, czyli PEC ma swoją taryfę, natomiast różnica między ceną maksymalną, która dla PEC-u razem z opłatą przesyłową, czyli generalnie średnia cena roczna za wytwarzanie, przesył i moc zamówioną jest w granicach około 146 zł, będzie rekompensowana do tej kwoty 160 kilka złotych, która wynika dzisiaj z taryfy. Jest to różnica mniej więcej 12%. Jeśli popatrzymy w ten sposób, że rzeczywiście to ciepło rosło w przeciągu roku, przede wszystkim ze względu na ceny węgla, które PEC musiał zakupić, różnica między ceną węgla z zeszłego roku od tego to jest 300 zł w zeszłym roku, dzisiaj to jest 1700-1800 zł, a to jest główny element kosztotwórczy, jeżeli chodzi o wytwarzanie energii cieplnej. To jeżeli popatrzymy w ten sposób, to dzięki obniżeniu VAT-u o 18% i tej rekompensacie o 12%, można powiedzieć, że mieszkańcy, którzy zamieszkują zasoby wielorodzinne, jako mieszkańcy, jako tak zwana grupa wrażliwa, będzie miała tą podwyżkę rok do roku około 28%, więc w stosunku do innych Źródeł ogrzewania, czyli węgla, to jest kilkaset procent, gazu to jest około 58%, energii elektrycznej też mniej więcej ta sama podwyżka w ciągu roku miała miejsce. Myślę, że to jest taka podwyżka, którą można zaakceptować. Oczywiście ona nie cieszy, dlatego że wszystko rośnie i generalnie bardzo ciężko będzie żyło się co najmniej w najbliższych miesiącach, bo myślę, że ta sytuacja diametralnie nie zmieni się. Natomiast tutaj przede wszystkim jest ta stabilność, czyli do kwietnia przyszłego roku mamy zagwarantowane, ponieważ do tego zagwarantowane ceny na tym właśnie poziomie, czyli generalnie rok do roku cena wyższa o 28% dla wszystkich odbiorców ciepła systemowego, tak zwanych wrażliwych, czyli będą to mieszkańcy zabudowy wielorodzinnej, zabudowy jednorodzinnej, szpitale, szkoły. Nie włączone zostały w to instytucje publiczne, czyli samorządy, nie włączone zostały to obiekty sportowe. To myślę, że to dla samorządów nie jest dobra informacja. Natomiast i tak, jeżeli popatrzymy na wzrost cen ciepła systemowego bez tej rekompensaty, to jest na poziomie 46%, więc to też jest w stosunku do innych czynników grzewczych ten wzrost nie jest aż tak katastrofalny, jak na przykład popatrzymy na prąd, tak, kilkaset procent, więc tutaj myślę, że uda się w jakiś sposób rzeczywiście sfinansować te wzrosty kosztów.
PEC na wytworzenie ciepła systemowego dla Gniezna potrzebuje około 18 tysięcy ton węgla. Jego zakup musiał zbilansować kredytem bankowym w wysokości 9 milionów złotych, a do tego dołożył jeszcze z własnych środków około 5 milionów złotych.